Specjalizujemy się przede wszystkim w sprzedaży prasy oraz książek w wersji elektronicznej, czyli e-booki i audiobooki. No, w katalogu obecnie mamy setki tysięcy produktów, które są dostępne w, w ramach y, trzech serwisów, które prowadzimy. Mowa tutaj o Nexto, e-kiosk i e-gazety. Istotą zarządzania katalogiem produktów w każdym sklepie, nie tylko naszym, jest odpowiednie jego opisanie i kategoryzacja. Więc y, obecnie bazujemy przede wszystkim na deklaratywnych informacjach dostarczanych przez wydawcę. To jest poza nazwą, autorem, tłumaczem, opisem i innymi danymi, otrzymujemy określenie gatunku i grupy docelowej. I w tej postaci publikacje trafiają do oferty, którą widzi de facto klient na stronie internetowej. Jesteśmy w stanie zweryfikować treści danej publikacji, chyba że ją po prostu przeczytamy. No a na to nie mamy po prostu czasu. No i tutaj z pomocą przychodzi przede wszystkim sztuczna inteligencja, w której upatrujemy przyszłość rozwoju naszego katalogu, która pozwala w krótkim czasie przeczytać wszystkie publikacje, nazwijmy to przeczytać przez, przez, przez maszynę wirtualną i skrypt i przetworzyć te dane, zwrócić informacje o publikacji, których wcześniej nie znaliśmy, typu jej nacechowanie, czyli de facto o czym ta książka jest, kto jest jej, jej głównym bohaterem, gdzie dzieje się miejsce akcji i tak dalej. Znamy dobrze podział na gatunki literackie i po nich możemy szukać książki, chociażby książka z kategorii kryminalnej. Ale dzięki temu, że sztuczna inteligencja wie więcej, możemy zaoferować klientowi narzędzie do bardziej szczegółowego zdefiniowania, czego chce, lub zaproponować wprost daną publikację, która naj-, będzie najprawdopodobniej najbardziej zbliżona do tego, co klient chciałby przeczytać. Więc na przykład chciałbym przeczytać książkę kryminalną, ale na dodatek, gdzie akcja dzieje się w czasach współczesnych, w Polsce i jest przy okazji też zabawna, więc co więcej, chcę na nią poświęcić maksymalnie weekend. No i tego typu kategorie mogę wyklikać w serwisie i dostać, dostać, mieć wyświetloną ofertę danego ty-, da-, danych tytułów. Co więcej, sprzężając to z moimi poprzednimi jakimiś zakupami albo działaniami, system też może wiedzieć to, że książka, którą wcześniej czytałem danego autora, bardzo mi się spodobała, ponieważ dosyć szybko na przykład ją przeczytałem, bądź wystawiłem pozytywną, pozytywną opinię o produkcie. W związku z czym również możemy w, w propozycjach od razu zboostować ten, ten produkt w ofercie do klienta.